Siemanko, witamy Was w nowej odsłonie programu Iron Five. Słuchajcie, wzięliśmy sobie dzisiaj na tapet pięciu naszym zdaniem najwybitniejszych sportowców w ogóle w historii sportu. Temat jest tak szeroki, że na pewno będziecie mieli inne swoje propozycje. Mam nadzieję, że my również będziemy mieli chociaż kilku sportowców na swoich listach, którzy się nie będą pokrywać.
Tak, dzisiaj postanowiliśmy troszeczkę odbiec od futbolu stricte. Chcielibyśmy pogadać troszeczkę o naprawdę takich sportowcach, którzy moim zdaniem, przynajmniej z mojej perspektywy, troszeczkę zmienili świat, nawet bym powiedział. Czyli gdzieś tam rzeczywiście w tej dyscyplinie sportowej nie byli tylko i wyłącznie dobrymi playerami, nie tylko byli dobrzy w tej dyscyplinie swojej, tylko też byli po prostu według mnie dobrymi ludźmi chyba, chociaż mam nadzieję, że się tutaj zaraz nie wyłożę, ale takich, którzy byli wybitni, których można określić jako sportowców takich wszechczasów.
Okej. Ambasadorami sportu?
Aczkolwiek nie wrzucałem tutaj ludzi, którzy, nie wiem, których nikt już nie pamięta, znaczy nie, że nie pamięta, ale których nikt nie pamięta z takiego grania rzeczywistego, tylko żeby to był ktoś, kogo tam jeszcze mogliśmy dotknąć, zobaczyć i poczuć obecność.
Okej. Dobra, startujemy. Mój numer 5 to jest jeszcze aktywny sportowiec, RogerFederer.
Mhm. RogerFederer.
Dla mnie, uważam, że masz.
Zgadnij, czy go mam u siebie na liście. Oczywiście, że mam.
Dla mnie legenda absolutna tenisa, chyba najwybitniejszy zawodnik. Od 98 aktywnie gra w tenisa jako zawodowiec. Rekordzista, jeśli chodzi o zwycięstwo w Wielkim Szlemie, bo ma tych zwycięstw aż 20. I co ciekawe, tylko raz wygrał French Open. Ale tam była mocna dominacja Rafaela Nadala, więc...
Tak, no chodzi o tą nawierzchnię, tak? Ja troszeczkę gram w tenisa, więc mogę ciutko o tym powiedzieć, że rzeczywiście ta nawierzchnia robi dużą, dużą różnicę, tak? Jeżeli spojrzymy na Nadala, który jest mistrzem tego ślizgu, tak? Tego troszeczkę wolniejszego grania, gdzie ta piłka zwalnia, to on zawsze będzie tam najlepszy, tak jakby. Ale Federer według mnie za to, jakim jest człowiekiem, za to ile, za ten spokój na korcie, za brak jakichś afer, za brak jakiegoś zdenerwowania, naprawdę mu się należy. Oczywiście nie ujmując Nadalowi, ale tutaj mam tak naprawdę, bo Nadal jeszcze może tak naprawdę jeszcze prześcignąć Rogera w wielu, wielu statystykach, ale no przyjdzie jeszcze na niego czas.
Oczywiście, że tak.
Myślę, że jeszcze Nadala moglibyśmy tu umieścić, ale to, co chciałem powiedzieć, to że w ogóle tenis jako dyscyplina jest takim Takim zbierającym, chyba przez to, jak bardzo dużo poświęceń wymaga i jak bardzo kulturalni ludzie zazwyczaj grają w tenisa, z pewnymi wyjątkami.
Mhm.
Bardzo dużo bohaterów i takich sportowców naprawdę wybitnych można tam znaleźć. Bo ja jeszcze sobie myślałem też o Steffi Graf, która była fenomenalną tenisistką, Andre Agassi, o Djokoviczu można było wspominać.
Jasne.
To są wszystko takie gwiazdy, że naprawdę Serena Williams też z kobiecego, że naprawdę no tutaj akurat z brakiem afer to można było polemizować, ale.
Ale Roger chyba jest takim fajnym ambasadorem tenisa i jeszcze taka informacja, nie chcę wszystkich ciekawostek, bo też masz jego, więc nie chcę ci wszystkich informacji zabierać. 310 tygodni jako lider rankingu, czyli prawie 10 lat.
Mhm.
To jest w ogóle, wiesz, w skali sportu być najlepszym przez prawie 10 lat w swojej dyscyplinie, albo prawie najlepszym, cały czas utrzymywać się w topie, to jest ekstra wynik.
Mhm. Tak.
I w lutym 2018 roku wrócił na ten tron po ponad 5 latach, zostając w ogóle najstarszym liderem w historii.
Mhm.
36 ponad lat miał. W takim, wiesz, takim dynamicznym sporcie, który wymaga naprawdę olbrzymiej kondycji, grać cały czas na topie w wieku 36 lat to mega szacun.
No. Mhm.
Roger u mnie na piątej pozycji.
Tak jest. Dobra, to ja jadę może z kimś mniej popularnym. Na piątej pozycji u mnie jest MichealPhelps.
Również go mam na swojej liście, ale mam go trochę wyżej.
Tak? To się cieszę, że go masz. Ja szczerze mówiąc nie wypisywałem sobie tutaj już takich gołych statystyk typu ile medali, ale bo chcę, żeby tak jakby każdy sobie mógł pomyśleć tak samo jak my sobie tutaj siedzimy. Co przychodzi do głowy, kiedy mówimy o Michaelu Phelpsie? Mi przychodzi totalna dominacja w jednym z Igrzysk Olimpijskich, gdzie on tam tak naprawdę w 4 czy 5 różnych kategoriach, to były chyba plecy też, motyl, klasyczny styl i tam po prostu miażdżył wszystko złote medale, także dla mnie fenomen.
Mhm.
Szczerze mówiąc, ociera się gdzieś na pewno o jakieś oskarżenia o doping, bo bycie tak zdominowanie tylu kategorii jest niespotykane.
Okej, no to ja powiem o nim może chwilę później.
Mhm.
Czyli MichealPhelps u Ciebie na piątej pozycji.
Na piątym miejscu. Mhm.
Dobrze. Ja na czwartym miejscu mam, też wydaje mi się, że go masz, mam Usaina Bolta.
Tak.
Dla mnie to jest...
Też go mam na czwartym.
Też masz na czwartym, no to super. Absolutny dominator swojej dyscypliny, rekordzista świata na 100 metrów. Wydaje mi się, że on jeszcze miał w pewnym okresie swojej kariery zapas i mógł ten rekord wyśrubować.
Mhm.
Tylko wiesz, też w biegach dużo czynników. Ma i wiatr, ma minimalny czynnik, może nawierzchnia, może forma dnia, ale tak zdominował swoją dyscyplinę na tyle lat, że tak naprawdę na Igrzyskach Olimpijskich czy na Mistrzostwach Świata pozostali biegacze walczyli o srebro.
Tak. Tak. Ja myślę, że...
Nie wiem, czy masz to napisane.
Mhm.
Ośmiokrotny mistrz olimpijski, bo biegał i na setkę, i na 200, i w sztafecie.
Mhm.
11-krotny mistrz świata.
Mhm.
Także mówię, całkowita dominacja przez wiele, wiele lat.
Ja chciałem powiedzieć, bo ty mówisz, że on miał zapas. Mi się wydaje też trochę jest tak, że on w pewnym momencie już tą swoją popularnością miał tak wielką, że ciężko mu się było skupić na samym bieganiu.
Może być.
On tak naprawdę był zapraszany na wszystkie imprezy, niewiarygodne pieniądze za to, żeby w ogóle wiesz, gdzieś być, za pobicie rekordu i tak dalej. To w pewnym momencie w lekkoatletyce jest problem, bo ci płacą za pobicie rekordu. Ile razy ty możesz pobić rekord?
Tak.
Nie? Więc nie chcę powiedzieć, że oni tam dawkują, bo podejrzewam, że walą na 100%, Ale gdzieś w pewnym momencie chyba ciężko się skupić, jeżeli jesteś takim sportowcem, tak rozpoznawalnym, najszybszym na świecie, po prostu się skupić na tym, co jest tylko sportem. W ogóle swoją drogą wiesz, że on chciał być chyba piłkarzem, z tego co mi się wydaje?
On nawet był piłkarzem i grał chyba w jakiejś drużynie z Australii.
Tak, gdzieś go tam próbowali, nie? Na wiatraka wrzucić.
Tak, nawet chyba jakąś bramkę strzelił, była taka historia.
Mhm.
Tylko wiesz, mówisz o tym dawkowaniu rekordów.
On biegł i piłka była dośrodkowana i tak jakby, wiesz, wbiegł w piłkę i strzał.
Moment. Wiesz, ale dawkowanie rekordów w biegach jest bardzo trudne, bo tam jednak tu dochodzi o setne sekundy.
<laughs>
Bo pewnie kojarzysz taką tyczkarkę Jelenę Isinbajewą.
Tak, ciężko. Mhm.
To miała taki okres w swojej karierze, że biła rekord co centymetr.
No w tyczce to jest w ogóle problem, nie? Z tym rekordem.
Na każdym meetingu, na którym się pojawiała, na olimpiadzie, na Mistrzostwach Świata, zawsze biła centymetr, bo wiedziała, że za każdy kolejny rekord będzie miała wypłacane gratyfikacje, więc ona mogła to dawkować.
Tak. Mhm.
Dobra, moje czwarte miejsce.
Kogo masz na trzecim miejscu, mój drogi?
No ja mam właśnie na trzecim miejscu tego Michaela Phelpsa.
Mhm.
Skoro ty nie miałeś tych informacji o jego...
Masz coś tam o jego medalach?
Mam wypisane, bo też te, wiesz, te liczby są gigantyczne. 23 złote medale olimpijskie, 3 srebrne i 2 brązowe, 26 złotych medali Mistrzostw Świata.
O, fucking, to ja nawet nie wiedziałem, że aż tyle. Czy się w srebrne i brązowe nie bawił za bardzo?
Nie bawił, leciał, wiesz, po wszystko albo po nic. 26 razy mistrz świata, 6 razy srebrny medal i raz trzecie miejsce.
Mhm.
On, wiesz, on w swojej całej karierze tyle razy wygrał wyścigi rangi mistrzowskiej, 23 razy złoto olimpijskie. To wiesz, niektóre nawet mocne reprezentacje nie przewożą tyle medali z jednej imprezy, co on zebrał w całej karierze.
Mhm. Tak. Tak.
Też wiadomo, miał ten handicap, że występował w takiej konkurencji, w której mógł, wiesz, no, tych medali nazdobywać, no bo biegacz na przykładzie Usaina Bolta może wystąpić w trzech, czterech konkurencjach, pływak może w większej ilości, co absolutnie, wiesz, nie ujmuje mu tych sukcesów, bo musiał jednak doskonale pływać w wielu stylach, a to jest niesamowite, nie?
Tak, no. Tak, no to jest w ogóle fenomenalne, bo to jest zupełnie inny sport. No, ja wiem, że to jest woda, tak, i machanie rękami, ale jednak rękami.
Ale jednak robił to najlepiej na świecie, nie?
Ale jednak, kurde, no to są zupełnie... Ty co, żabką jesteś tak samo dobry jak kraulem i ten, i na plecach?
Tak samo.
A tak samo, okej.
Najlepiej stylem styl na kamień, nie?
Na kamień masz styl.
Czyli do dołu, nie? Nurk.
A myślałem, że coś z kamieniem tu pomorskim.
Nie, nie.
<laughs> Dobra. No to okej, to okej.
Twoja trzecia pozycja?
Moja trzecia pozycja jest z piłki nożnej. A z piłki nożnej będzie to Pelé.
Okej. Właśnie zastanawiałem się, wiesz, zastanawiałem się, czy dać jakiegoś piłkarza, ale na mojej liście zabrakło.
Pele. Zabrakło piłkarza. No ja wrzuciłem Pele, też się zastanawiałem, czy jest lepszy na przykład, nie wiem, czy od Maradony, czy jest większą ikoną. Tak jak wspomniałem na początku programu, dla mnie też złoto człowiek, złoto piłkarz, dlatego tutaj się pojawia w mojej piątce.
Mhm. Trzy razy mistrz świata, prawda?
3 razy mistrz świata, no to się chyba bardzo rzadko zdarza, co?
No tak, piłka, wiesz, to zwłaszcza, że mundial jest raz na cztery, a nie w niektórych sportach masz mistrzostwa świata co rok czy co dwa, więc jednak też długowieczny.
No, to musisz być, tak. Mhm.
Dobra, twoja trzecia pozycja. Pele. To ja ci powiem, kogo ja mam na drugiej pozycji?
Dobra.
Na drugiej pozycji mam Muhammada Alego.
Mhm.
Dla mnie absolutna ikona, jeśli chodzi o boks. Rozpoznawalny na pewno przez wszystkich sympatyków boksu, ale też myślę, że przez ludzi, którzy się boksem nie interesowali.
W 2016 roku zmarł.
Mhm.
Prawdopodobnie, wiesz, powikłania z tą chorobą Parkinsona, którą pewnie zawdzięcza w cudzysłowie swojemu stylowi walki.
Tak. Mhm.
On też dużo lubił przyjąć, bardzo, bardzo dobry technicznie, szybki, absolutnie, wiesz, wydaje mi się, że byłby w stanie rywalizować z najlepszymi w wadze ciężkiej w każdej erze.
Mhm.
A era, w której walczył, była absolutnie mocna, bo był George Foreman, którego pokonał Frazier, którego pokonał Ken Norton, Spinks, Floyd Patterson, także naprawdę ma fajne skalpy, dodatkowo mistrz olimpijski z roku 60.
Co znaczą skalpy?
No skalpy, wiesz, zwycięstwa, nie?
Mhm. Tak się mówi?
Musisz szukać chyba w każdym sporcie, nie?
Tak się mówi w boksie? Czy tak w ogóle? Aha. Ma zajebiste skalpy.
Musisz skalpy.
Co skalpy?
Skalp.
No skalp.
No.
Jak to już pisze?
Musisz SKLP.
<laughs> SKPL. Zapraszam na naszą stronę. SKPL.
Musisz, wiesz, używać dużo zamienników różnych słów, nie?
Skalp. Dobra, dobra. Postaram się.
Także ja mam na drugim miejscu Muhammada Alego, moim zdaniem świetny zawodnik. W 1996 roku zapalał znicz olimpijski na olimpiadzie w Atlancie. Także też jakby, wiesz, no pokazał, Amerykanie pokazali wielki ukłon w jego stronę, że jednak jest tą legendą i...
Mhm. Tak. No ja się nigdy tak nie interesowałem aż boksem, więc nie pamiętam tak, żeby ci powiedzieć, wiesz, żeby powiedzieć, że rzeczywiście to był, no wiadomo, na pewno ikona, jeżeli chodzi o rozpoznawanie na świecie, będąc bokserem, tak? To jest, jak powiesz Muhammad Ali, każdy wie, kim był Muhammad Ali, tak mi się przynajmniej wydaje.
Mhm. Muhammad Ali, Mike Tyson, no każdy wie, kim był Mike Tyson, ale
Okej, aczkolwiek Muhammad Ali jest taką bardziej lubianą.
no to jest ikona, nie?
Mhm, tak.
Dobra, moja druga pozycja Muhammad Ali. Kogo masz ty?
A na mojej drugiej pozycji jest RogerFederer, o którym już sobie powiedzieliśmy.
Okej.
Aczkolwiek wydaje mi się, że w związku z tym na pierwszej pozycji mamy tę samą osobę.
Moim zdaniem na pierwszej pozycji musi być ta sama osoba i no powiedz, kogo masz.
<laughs> No ja mam Roberta Korzeniowskiego. <laughs> A ty?
Co? No ja mam Agatę Wróbel.
<laughs> No to tutaj będziemy musieli się troszeczkę pospierać.
Co masz o Robercie?
<laughs> No słuchaj. <laughs> Słuchaj, 14 medali w chodzie olimpijskim.
Okej.
Prezes Telewizji Polskiej. No to jest, czy tam sportu telewizji. Nie, dobra, żarty na bok. Moi drodzy, na pierwszej pozycji Michael
Air Jordan.
Jordan.
Kto mógł być na pierwszej pozycji, jak nie Jordan? Słuchajcie, no myślisz koszykówka, mówisz Jordan.
Myślisz Stany Zjednoczone, mówisz Jordan.
Absolutna legenda, wygrał wszystko, co było do wygrania, poprowadził byki do tych 6 mistrzostw. W tym roku, w którym zrobił sobie przerwę od kosza, Chicago tego mistrzostwa nie zdobyło, więc to pokazuje skalę jego wpływu na ekipę.
Tak, tak.
Doskonały chyba w każdym elemencie, wiesz, mega lider. Dużo kibiców mogło się teraz nawet z nim zapoznać dzięki filmowi na Netflixie.
Tak, właśnie dzięki filmowi. Też widziałeś, czy nie? Oglądałeś serii?
Tak, oglądałem. Chociaż mam mieszane uczucia, bo jest mocno nakręcony pod Michaela.
No ale wiesz, no legendy mają...
Ale też nie uciekali od takich tematów troszeczkę, żeby jednak pokazać, że był tym takim perfekcjonistą, który czasami doprowadzał do szału kolegów drużyny, nie?
Mhm. Ale legendy mają chyba do tego prawo, że mogą trochę jednak film nagrać pod swoją osobę, no ale absolutna legenda.
Więc chyba mają.
Wiesz, co dla mnie jest ciekawe? Że na przykład myśląc o piłkarzach, którzy grali nawet w podobnych latach co Jordan, czyli Jordan grał w NBA od 84 do 2003 z przerwą na tą przygodę z baseballem, którą nie wiem, czy wiesz, dlaczego zaczął?
Mhm. Tak, zaczął dlatego, że ojciec chciał, żeby był baseballistą zawsze, nie?
Tak, tak.
Po jego śmierci tam.
I takie dwie rzeczy ciekawe. Po pierwsze, wyobraźmy sobie na dzisiejsze czasy taki przypadek, no bo Jordan wtedy był absolutną gwiazdą, nie tylko kosza, ale sportu, wiesz, popkultury.
Mhm. Tak.
I wyobraź sobie, że na przykład teraz Messi, Ronaldo, no kto jest jeszcze takim dominatorem w sporcie? No skupmy się na nich dwóch, że oni nagle rezygnują dzisiaj z piłki i idą grać w kosza.
Mhm. Tak. No to jest w ogóle niepojęte.
To jest niemożliwe, żeby największe gwiazdy światowego formatu nagle zmieniły dyscyplinę.
Mhm.
Jordan mógł sobie na to pozwolić.
Mhm. Mhm.
Druga rzecz, która dla mnie jest ciekawa, mówię, pójdziesz na jakiś targ, czy do sklepu sportowego i nie znajdziesz raczej koszulek z piłkarzy z lat 90., z początku wieku.
Tak.
A jak pójdziesz do sklepu sportowego, zwłaszcza dedykowanego dla koszykówki, zawsze są koszulki Jordana.
Mhm. Jordan musi być.
Chłop nie gra w kosza od 17 lat zawodowo, ale koszulkę Jordana znajdziesz wszędzie.
Mhm. Mhm.
Na bazarze, w sklepie sportowym.
No tak. Miałeś koszulkę Jordana w ogóle?
Miałem koszulkę Jordana, miałem zimowy komplet, szalik, czapkę Chicago Bulls, ale ktoś mi tam kiedyś w podstawówce chyba go w szatni podwędził, więc jeżeli masz moją czapkę i szalik, oddaj.
Miałeś? Ja nie miałem koszulki Jordana. <laughs> Kto ma czapkę i szalik Damiana?
Piszcie.
Halo. <laughs> Słuchajcie, nagroda. Ile dajemy za znalezienie twojego szalika?
Zaproszenie do programu w tej czapce i w tym szalu.
<laughs> Dobra. Tak możemy zrobić.
Masz coś jeszcze o Michaelu?
Nie, nie mam nic o Michaelu, ale mam kilka takich elementów, o których chciałbym z tobą podyskutować w tej kwestii tych sportowców, bo mam też sporty motorowe, o których chciałbym z tobą pogadać, bo się nad nimi troszeczkę zastanawiałem, że mamy też ikony w tych sportach motorowych, gdzie dominacja jest najczęściej bardzo często spotykana, nie?
Mhm.
Pojawia się ktoś, kto jest najlepszy, czy to był Schumacher, czy potem to był Lewis Hamilton, potem Vettel.
Potem Sebastian Vettel.
Tak jakby bardzo tak wiele to zależy od drużyny, że ciężko jest mi przypisywać to gwiazdorstwo do tych kierowców.
Dokładnie.
Ja mam takie odczucia, ale
Też się nad tym zastanawiałem. Wiesz, myślałem właśnie też, czy nie wrzucić Schumachera, bo też jest ikoną tego sportu. Tylko zastanawiałem się, czy on by odniósł takie same sukcesy, jeżdżąc w innym zespole.
no odpowiedź jest prosta.
A tutaj to samo można, generalnie też można zapytać, czy Jordan by takie, ale Jordan dźwigał tą drużynę.
No. Ale Jordan wszedł do zespołu, który nie był najlepszym zespołem.
No, to on go tworzył, wiesz, tworzył go od podstaw. Też wiesz, zobacz, jaka też fajny jakby ukłon, Kosmiczny Mecz.
Mhm.
Chyba każdy oglądał Kosmiczny Mecz.
w którym poza Jordanem też były kilka fajnych gwiazd, bo był Patrick Ewing, był Charles Barkley.
Tak. Mhm. To jest, tak, to prawda.
Ale film stworzony stricte pod Jordana, żeby jeszcze go jakby wprowadzić do tej popkultury, żeby poznały go może dzieci, żeby pokazać go może z innej strony, że on ma poczucie humoru, że się potrafi odnaleźć w takiej scenerii.
Tak. Tak. Mhm, mhm.
I dla mnie super akcja, że on wystąpił w takim.
Że potrafi z królikiem Bugsem wystąpić.
No, to Królik Bugs ma chyba większy stres niż Jordan, nie? A nie wiem, czy wiesz, teraz będzie w ogóle ponowna nagrywka takiego filmu jak Kosmiczny Mecz.
<laughs>
Wystąpi w nim LeBron James i Jordan podobno też gościnnie.
O, proszę. Mhm.
Więc super, wiesz, powrót do przyszłości dla nas.
Słuchaj, ale właśnie, a propos, że mówisz, że będzie LeBron James. Zobacz, jest LeBron James. To jest też kolejna rzecz, którą tutaj mam. LeBron James, Dirk Nowitzki, Kobe Bryant, Magic Johnson,
Mhm.
nawet Steph Curry teraz.
Mhm.
Są takie gwiazdy, że one po prostu tak mega się wyróżniają w tej koszykówce, że każdego można było nazwać sportowcem tak jakby wszechczasów.
Mhm.
Skąd to się bierze, że w tej koszykówce, mimo że to jest sport drużynowy, to masz tak wiele gwiazd takich na takim wielkim poziomie?
Znaczy wiesz, wydaje mi się, że no Kobe mógłby do tego aspirować. No wiesz, tragiczna śmierć, ale on już wyrastał w Stanach na taką legendę.
Jak najbardziej mógłby.
On już był porównywany do Jordana 1 do 1.
Dlatego się zastanawiam, czy to są Stany Zjednoczone, które nam pokazują, że wiesz, tak promują ich, czy to są rzeczywiście takie gwiazdy.
Tak. Oni chyba lubią budować bohaterów, wiesz?
Mhm. Chyba też mi się tak wydaje.
Jordan się do tego nadawał doskonale, Kobe się do tego świetnie nadawał, wiesz, no wielka legenda Lakersów.
Mhm.
Zrobił w Lakersach to, co zrobił Jordan w Chicago.
Shaquille O'Neal jeszcze miałem wspomnieć.
Shaquille O'Neal, ale wiesz, był Allen Iverson, dużo było takich doskonałych koszykarzy, ale jednak Jordan to był Jordan.
No właśnie, no właśnie.
No Jordan miał tą charyzmę, on potrafił krzyknąć, pewnie tamci też, ale no mówię, myślisz koszykówkę, mówisz Michael Jordan.
Mhm. No jak najbardziej. Dlatego go umieszczamy na pierwszej pozycji.
Tak, w naszej piątce sportowców wszechczasów Iron Five.
Tak jest.
Piszcie oczywiście w komentarzach swoje propozycje. Jesteśmy ciekawi, jak to wygląda u Was. Na którym miejscu mielibyście MJ'a?
Właśnie. Mhm, może właśnie, na którym miejscu MJ, a może są jakieś takie sporty, o których nie pomyśleliśmy, a są też tam takie gwiazdy, o których warto było wspomnieć. No.
Na pewno to, o czym powiedziałeś o Stanach, wydaje mi się, że gdyby taką listę zrobić w Stanach, oczywiście interesując się ich wszystkimi sportami, to mógłby się tutaj znaleźć jakiś wybitny hokeista, baseballista, futbolista amerykański.
Tak, jak najbardziej. Tak, w Stanach zupełnie by ta lista inaczej wyglądała troszeczkę. Także to jest no nasza lista, tak?
Chociaż myślałem o jednym hokeiście, o Wayne'u Gretzkim. Bo on też jest taką twarzą hokeja na cały świat.
Mhm, tak. To prawda, że nawet nie możesz się nie interesować, ale tak jakby już ci mówi NHL, nie?
No. Wiesz, jaki jest najlepszy sportowiec grecki?
Grecki.
Wayne Gretzky.
<laughs>
Ale wiesz, ale no też chyba kwestia jest tego, że myśmy chyba hokeja za dużo nie oglądali, chociaż graliśmy dużo w NHL 98.
Graliśmy, graliśmy. Tak. Pamiętam, jak kupiłem sobie nowy komputer i u mnie się szyby trzęsły, czego nie wiedzieliśmy, że u ciebie, że w ogóle jest to w grze takie coś.
I że jak się robi zryw na łyżwach, to że leci ten.
Ślizg to śnieg leci. Tak, lód, no.
Ale ja miałem słabego kompa.
U mnie przecież, u mnie klatkowało, jak graliśmy w pewnych momentach.
<laughs> No cóż, u ciebie klatkowało, ale to nie przeszkadzało wtedy.
Nie, wtedy nam nic nie przeszkadzało.
No.
Także tak wygląda nasza piątka.
Tak, ja bym chciał jeszcze przy okazji pozdrowić naszych najlepszych komentatorów na Facebooku.
Dawajcie znać w komentarzach. Tak jest.
Ja bym chciał pozdrowić Patryka Chilińskiego, który gdzieś tam cały czas wrzuca dosyć ciekawe uwagi. Mariusz Dul trochę przycichł, ale czekamy na niego.
Ale tak, Patryka też chciałem wyróżnić, bo komentuje wszystkie posty. Może będziesz miał kiedyś okazję do nas zagościć, to zapraszamy.
Tak, będziesz w Gdyni, to wpadnij do nas, chętnie, chętnie pogadamy o piłce nożnej.
Dostałeś odznakę lidera, także jesteśmy zobowiązani, bardzo dziękujemy.
Tak jest. Dobra.
I chcieliśmy jeszcze podziękować na antenie komu?
Tak, Dorocie.
Tak jest. Dziękujemy za piękne logo.
Dorota Piotrowska-Libelt, która przygotowała dla nas logo. Polecamy, jeżeli ktoś ma jakieś projekty designerskie, jakieś plany, stronę internetową do zaprojektowania, przeprojektowania, to polecamy. Dorota Piotrowska-Libelt.
Dziękujemy za logo. Słuchajcie, żegnamy się w takim razie z wami.
Tak jest.
Niebawem
Miłego wieczorku. Albo dnia, zależy jak oglądacie.
nasze następne nagrywki. Bawcie się dobrze, ahoj.
Heja.